Witam serdecznie w Majscowej, gdzie właśnie trwa uroczyste otwarcie kosmicznych wakacji w gminie Dębowiec. Za mną same atrakcje. Świat kosmosu, kosmiczny dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, animacje, stoiska gastronomiczne kół gospodyń wiejskich, pokaz straży pożarnej, popcorn, wata cukrowa, gorące kiełbaski z grilla i wiele innych atrakcji. Pogoda dopisuje, dzieciaki z rodzicami przychodzą i się świetnie bawią. Jest kolorowo i wesoło w Majscowej. Serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiej relacji z pierwszego dnia kosmicznych wakacji w gminie Dębowiec.
Jedzie, jedzie! Udało się.
Z nami grasz? Bo jak powichrujecie, to piłeczki nie będą na tym śmigać. Z tego rękawa leci wam powietrze. I trzeba strzelić gola. Tylko Nikodem. Bramkarz jest nad bramką. 1-0. Pilnujemy, żeby boisko było proste. Boisko ma być proste. I trzy piłki w grze. 1-0 jest dla niebieskich.
Są to pozostałości po zastygłej lawie.
Kosmiczne wakacje w gminie Dębowiec 2023 roku odwiedzi kolejne miejscowości w okolicach gminy Dębowiec, m.in. Cieklin 6 lipca, Łazy Dębowieckie 11 lipca, Zielec 13 lipca, Radość 20 lipca, Zarzecze 27 lipca, Duląbka 3 sierpnia, Wola Dębowiecka 10 sierpnia, Pagórek 14 sierpnia, Dębowiec 16 sierpnia, Polusz 17 sierpnia oraz Wola Cieklińska 31 sierpnia.
Dębowiec i Cieklina na kolejne kosmiczne wakacje w gminie Dębowiec 2023 roku, które się odbędą 6 lipca w Cieklinie. Oraz w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy Dębowiec i Folusza na kolejną imprezę, na przegląd zespołów ludowych i kapel, który się odbędzie w niedzielę 9 lipca 2023 roku na placu z altaną przy niepublicznej szkole podstawowej w Foluszu. Tego dnia organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Folusza oraz gminy Dębowiec liczne atrakcje. Strefę gastronomiczną, dmuchany plac zabaw oraz koncert Arka Zawilińskiego. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Folusza i gminy Dębowiec już w niedzielę 9 lipca 2023 roku. Start godzina 16 w Foluszu, przegląd kapel i zespołów ludowych. Z Majscowej, właściciel strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, Szymon Konieczny.